Czuję, że coś się dzieje. Tak jakbyśmy byli w jakimś ważnym momencie ludzkiej ewolucji. Wokół zachodzi wiele zmian, a w ich środku znajduje się człowiek, który nie nadąża za tymi przeobrażeniami. Przeobrażeniami, które sam sprowokował. Odnoszę wrażenie, jakby rozwój technologiczny postępował za szybko, a człowiek nie miał dość czasu, aby dostosować się do niego. Technologia skróciła ludzką uwagę i przeniosła ją do tego pudełka ze świecącym ekranem. Nasze ciała, jeszcze kilkadziesiąt lat temu przystosowane do pracy fizycznej i biegania, są dzisiaj słabe i pozbawione energii. Jedzenie jeszcze nie tak dawno świętość i w zasadzie przywilej, który gromadziło nas przy jednym stole, stało się mechaniczną czynnością. Wyłączamy podczas niej uważność na rzecz przemieszczania palca po ekranie telefonu. Przemysł spożywczy o tym wie i dostarcza przetworzonego jedzenia, które nas uzależnia i osłabia. Mam takie wspomnienie z dzieciństwa, kiedy z bratem pracowaliśmy w polu, a o 10:00 zawsze była przerwa na śniadanie. Boże, jak smakowała ta kanapka i ta herbata z termosu. I pamiętam to uczucie do dziś. Pamiętam, bo moja uwaga była wtedy skupiona na głodzie, na tym posiłku, na trawie, na której siedzieliśmy i na horyzoncie, który był przed nami. I ten film nie jest utyskiwaniem milenialsa i tęsknotą za dawnymi czasami, które już nie wrócą. Ten film jest próbą przedstawienia filozofii, która pomoże Ci radzić sobie w świecie zabierającym Twoją uwagę. Ten film jest dla tych, którzy chcą odzyskać skupienie na tym, co naprawdę ma znaczenie w życiu. Zanim przejdziemy do tej filozofii, spójrzmy, z czym dzisiaj musimy się mierzyć. Co dokładnie sprawiło, że człowiek stał się zakładnikiem postępu technologicznego. Pewnie nie zaskoczy Cię informacja, że światem kierują nieliczni. Internet jednak sprawił, że mają oni dostęp do miliardów ludzi. Możliwość zbierania danych o każdym człowieku i odkrycia naukowców, jak pozyskać i podtrzymać uwagę, sprawiły, że przeciętny człowiek stał się bardzo łatwym celem. Psychika jest w ogóle dość prymitywna w tym zakresie. Wystarczy ludziom rozproszyć jakąś obietnicę, a następnie rozrzucić jako kruchy chleba różne dopaminowe stymulanty, które doprowadzą ich do zakupu tego, czego potrzeby jeszcze przed chwilą w ogóle sobie nie uświadamiali. I ten prosty mechanizm takiego bezmyślnego dziobania i szukania kolejnych porcji przyjemnego, ale chwilowego odlotu sprawił, że zrujnowano człowiekowi układ nerwowy, obniżono poziom energii I zniesiono zdolność rozumienia własnych emocji. Zniszczono niemal wszystko, co ma znaczenie dla długoterminowego szczęścia i poczucia satysfakcji z życia. Techniki wywierania wpływu są tak subtelne, że myślimy, iż wybory, których dokonujemy, są naszymi wyborami. Tak naprawdę jesteśmy przeważnie na którymś poziomie leja sprzedażowego, który przygotowuje nas do podjęcia decyzji o otworzeniu portfela. Nie zdajemy sobie sprawy, że każdy element codzienności, który pozyskuje nasze zmysły, nawet na ułamek sekundy, jest zaplanowaną ścieżką procesu zakupowego. Staje się tym skuteczniejszy, im bardziej jesteś tego nieświadomy. Bo jak inaczej wyjaśnić to, że jeśli ustawimy obok siebie McDonalda i zdrowe, lokalne jedzenie, to ta lokalna knajpa będzie musiała się zwinąć. Jak to możliwe, że smaczniejsze i zdrowsze jedzenie przegra z siecią McDonald's? Bo przecież nie decydują o tym żadne racjonalne przesłanki. Ale decyduje o tym sposób, w jaki nieświadomy mózg został zaprogramowany do zakupu w maku. Ludzie wolą stać w kolejce, niż kupić to, co jest dla nich po prostu lepsze. Dzieje się tak, ponieważ całą pracę warunkującą cię do zakupu umysł wykonał, zanim zrobiłeś się głodny. Twój mózg ma wyrobioną neuronalną ścieżkę, która oczekuje od ciebie podążania w tym kierunku, mimo że na poziomie świadomym wiesz, że robisz źle. No, ale raz przecież nie zaszkodzi, prawda? To tylko jeden z efektów psychologicznych, którym wtedy ulegamy. I tak robią wszystkie wielkie firmy dysponujące ogromnym kapitałem. Nasza ludzka skłonność do wygodnego i bezwysiłkowego życia sprawiła, że jesteśmy łatwo sterowalni. Mało tego, nasza potrzeba przynależności do grupy i potrzeba szacunku i uznania pchnęły nas do zakładania kont w mediach społecznościowych i dzielenia się z innymi naszym życiem. Zapłaciliśmy za tę możliwość dostępem do naszych danych i śledzeniem nas na każdym cyfrowym kroku. Dzięki temu można nam we właściwym momencie podsunąć treść, która trafi w nasz czuły punkt i popchnie ku konsumpcji. Wpadając w tę pułapkę, nasza energia psychiczna ulega rozproszeniu. Kiedy w takim stanie jesteśmy, bombardowani potężną liczbą informacji, które błagają o uwagę, zaczynamy czuć przytłoczenie i taką niemożność jasnego określenia, o co nam w zasadzie chodzi w życiu i co jest dla nas ważne. To pociąga za sobą smutną konstatację dla większości ludzi na świecie, że możliwości, jakie obecnie mamy, na poziomie egzystencjalnym przysparzają nam w sumie więcej cierpienia niż radości.
I ja widzę tutaj tylko jedno wyjście z sytuacji. Trzeba odzyskać jasność myślenia. A zrobić to można jedynie poprzez skupienie na ważnym dla ciebie celu. W całym tym moim dotychczasowym wywodzie, wiesz, w ogóle nie chodzi o to, że masz odciąć się od postępu technologicznego. To byłoby głupie podejście. Ale my ludzie lubimy myśleć zero-jedynkowo i radykalizować życie. To, że technologia zabiera nam tyle cennego czasu, wynika z tego, że prawdopodobnie nie mamy nic innego znaczącego do roboty. Albo inaczej. Nie nadaliśmy wystarczającego znaczenia innym obszarom naszego życia. Twoje skupienie na jakimś ważnym celu nie jest na tyle silne, aby było w stanie wyeliminować rozproszenia, które stają ci na drodze. Pomyśl sobie, że cel to jest sygnał, a rozproszenia to szum. Twoim zadaniem jest zwiększyć stosunek natężenia sygnału do natężenia szumu. Szum też można trochę regulować i powiem, jak to robić. Natomiast to, nad czym naprawdę masz kontrolę, jest siła twojego sygnału. I musisz wiedzieć, że tylko od ciebie zależy, jaki sens nadasz swojemu życiu. Viktor Frankl, były więzień obozu w Auschwitz, w swojej książce Człowiek w poszukiwaniu sensu pisze, że ludzie, którym udało się przetrwać, charakteryzowali się silnym przekonaniem, że cierpienie, które znoszą, ma sens. Myśleli o życiu, jakie będą wiedli, kiedy uda im się wydostać, i o bliskich, dla których warto było żyć. Więźniowie, którzy tracili nadzieję, umierali. Frankl opisuje historię więźniów, którzy po zapaleniu papierosa, który miał służyć do sprzedania go za jedzenie, po kilku dniach umierali, bo tracili poczucie sensu i przestawali walczyć. Z tej perspektywy problemy dzisiejszego świata wydają się absurdalne. Moim zdaniem odpowiada za to właśnie brak sensu. Ludzie są nieszczęśliwi, bo tanią dopaminą wyssano z nich siłę życia. Zabrano autonomię, obniżono standardy, zwiększono niepewność, niepokój. Obiecano także, że jak będą grzecznie robić to, co im się każe i pokornie spłacać kredyty hipoteczne, to za 30 lat system się od nich odpierdoli i będzie przelewał kilka tysięcy złotych miesięcznie nazywanych emeryturą. To w ogóle nie jest w interesie systemu, abyś był niezależny. Dlatego w szkole nie usłyszysz, że można różnie interpretować rzeczywistość, że można mieć ambitne cele i żyć na własnych warunkach. Trudno oczekiwać, aby nauczyciele, którzy są według mnie jedną z najbardziej rozczarowanych i nieszczęśliwych grup społecznych, mogli zarazić uczniów czymś więcej niż to, czego sami doświadczyli.
I tu dotykamy bardzo istotnego tematu – programowania umysłu. W tej kwestii do pewnego wieku nie mieliśmy za wiele do powiedzenia. Rodzice, a później szkoła kształtowali sposób, w jaki odbieramy rzeczywistość. Jeśli gdzieś po drodze nie pojawił się ktoś lub coś, co przełamało ten schemat myślenia, to twoja percepcja będzie działać wybiórczo. Twój mózg poprzez system, czy też poprzez zestaw przekonań i systemów oszukiwania samego siebie, zwanych także efektami psychologicznymi, będzie prowadził cię znaną ścieżką zakończoną zasłużoną emeryturą. Ten schemat jest napędzany zjawiskiem natychmiastowej gratyfikacji, czyli wspomnianym przeze mnie szumem. Bo to właśnie obietnica przyjemności tu i teraz zamienia współczesnych ludzi w przestymulowane małpy, po prostu śliniące się na widok szybkiej nagrody. I to porównanie do małp wcale nie jest przypadkowe czy też obraźliwe dla kogokolwiek, bo część naszego mózgu, ta ewolucyjnie starsza, to właśnie część zwierzęca. I to ona prowadzi nas na manowce. Ale mamy też korę mózgową, która oplata mózg gadzi i ssaczy. I to tam znajduje się świadomość. Tę właśnie część musimy uaktywnić, żeby pokonać drzemiącą w nas małpę. To kora mózgowa pozwala myśleć abstrakcyjnie i długoterminowo. Ona też jest w stanie cię uchronić przed szumem, który jest kierowany do tej prymitywnej części mózgu. Świadome i skupione życie rozpoczyna się od nadania kierunku i uszeregowania ważności celów. Nie ma znaczenia, że jeszcze nie wiesz, jakie powinny być te cele. Wybierz coś, co wydaje ci się ważne, coś, co brzmi znacząco. Tylko wtedy zdasz sobie sprawę z tego, czego nie chcesz. A uświadamiając sobie, czego nie chcesz, możesz skupić się na czymś, co jest bliższe temu, czego chcesz. Chodzi po prostu o rozpoczęcie drogi, która nie będzie ci narzucona, bo wtedy dopiero przestajesz być jak zombie. Zaczynasz obserwować, analizować, doświadczać, eksperymentować. Zaczynasz odkrywać. A kiedy zaczynasz odkrywać, tworzysz własną ścieżkę. I zobaczysz, że to nie jest zewnętrzna podróż mierzona liczbą rzeczy, które uda ci się zdobyć. Kiedy zdasz sobie sprawę ze złożoności i wielkiej perspektywy, której jesteś częścią, zaczniesz dostrzegać, że to jest wewnętrzna podróż. Nie fizyczna, ale wręcz duchowa. Kiedy pójdziesz tą drogą, prędzej czy później doświadczysz, że najbardziej wartościowym celem, któremu można poświęcić życie, jest próba odpowiedzenia sobie na pytanie, do czego jestem zdolny.
Wtedy zaczynasz czuć, że żyjesz. Wejdźmy teraz nieco bardziej w konkrety. Pomyśl o swojej idealnej przyszłości. Gdzie jesteś? Co robisz? Z kim to robisz? Dlaczego to robisz? Te błyski wizji, które przebijają się do twojej świadomości, mogą być twoim niewypowiedzianym pragnieniem. Czas nadać tej wizji jakąś formę. Weź więc notatnik i zacznij pisać. Myśl o swojej idealnej przyszłości i zapisuj, co chcesz. Bez cenzury, bez jakiejś szczególnej formy. Opisz, jak będą wyglądały twoje ciało, twój umysł, twoja praca, twoje finanse i twoje życie prywatne. Usiądź w odosobnieniu i popracuj nad tym przez 30 minut. Wszystko, co napiszesz, to twoje pragnienia, które właśnie nabrały pierwszej fizycznej formy. I skonfrontuj to z życiem, które obecnie prowadzisz. Pomiędzy tym, co napisałeś, a tym, gdzie obecnie jesteś, istnieje most, po którym można przejść. Jego długość zależy od celu, jaki wyznaczyłeś i od miejsca, z którego wychodzisz. Możesz nie widzieć końca tego mostu. On może być na razie tylko w twojej wyobraźni. On się może wydłużać lub skracać, ale wiesz, że na jego końcu jest punkt, do którego chcesz dojść. Teraz pobaw się w ogólne zaprojektowanie wszystkich punktów, które powinny się wydarzyć po drodze. Ponownie więc weź swój notatnik i zapisz, jaki jest twój cel za 10 lat, za rok, za miesiąc, za tydzień. I co możesz zrobić dzisiaj, żeby to osiągnąć? Nie musisz sztywno przywiązywać się do tych celów, bo one mogą się zmieniać. I za cholerę nie wiesz, co wydarzy się za rok czy za dwa. To ćwiczenie tak naprawdę służy tworzeniu sygnału wśród szumu. Pozwala na świadome kreowanie porządku w chaosie, a jasności w ciemności. Nazwij to jak ci wygodnie. Znaczenie ma tylko to, że w ten sposób przejmujesz kontrolę nad swoją uwagą i zaczynasz ją podświadomie i świadomie kierować w miejsca, które mogą posłużyć realizacji tych celów. One się będą zmieniać w miarę poznawania samego siebie i w miarę nowych okoliczności, o których jeszcze nie wiesz. Trzymaj więc notatnik z zapiskami w widocznym miejscu i wracaj do tego, co zanotowałeś. Dodawaj i usuwaj tam feedback, jaki zbierzesz. Jeśli nie będziesz tego robił, ponownie dasz się kupić taniej dopaminie i zaczniesz działać, opierając się na celach narzuconych ci przez innych ludzi.
Nietzsche pisał, że najwyższą formą głupoty jest zapominanie o tym, co chcemy osiągnąć. W tej kwestii zgadzam się z nim w 100%. I póki co nie znam lepszej metody na pamiętanie o czymś niż zapisanie tego i umieszczenie w widocznym miejscu. I szczególnie dzisiaj, kiedy z każdej strony atakują nas jakieś inne informacje. Zapisany cel jest zakodowaną w umyśle intencją, która będzie walczyć z innymi bodźcami. Aby mieć dostęp do tej intencji i móc skupić się na swoim celu, potrzebujesz miejsca, czasu i warunków, które umożliwią Ci głęboką pracę. Najczęstszy problem ludzi wyznaczających sobie cele polega na rzuceniu się do ich realizacji, tak jak dzieci rzucają się na WF-ie do piłki. Czyli tam jest maksimum motywacji, ale zero strategii. Po 5 minutach biegania w tę i z powrotem połowa dzieci zdyszana zatrzymuje się i próbuje złapać oddech. Natomiast skuteczne osiąganie celów bardziej przypomina wchodzenie po schodach na setne piętro wieżowca. Twoje tempo powinno być równomierne, aby starczyło ci sił na dotarcie na samą górę. Każdy kolejny krok przybliża cię do tego celu, a w trakcie pokonywania tej drogi ciało zaczyna łapać rytm. Im bliżej będziesz końca, tym łatwiej będzie ci przyspieszyć, bo dostrzeżesz, ile drogi już pokonałeś i jak niewiele już jej pozostało. I wtedy pojawi się motywacja. Zaczynając jakikolwiek projekt, musisz wziąć pod uwagę, że na początku nie potrzeba motywacji. Na początku potrzebujesz strategii na wytrwanie przez pierwsze tygodnie czy miesiące. Motywacja pojawi się później jako efekt uboczny rosnącego w tobie poczucia skuteczności. Więc nie potrzebujesz motywacji, żeby zacząć. I tym bardziej nie możesz uzależniać od niej tego, czy dzisiaj wykonasz swoje dzienne zobowiązanie, czy nie. To zupełnie tak nie działa. Nawet więcej, to właśnie chodzi o to, żebyś robił, kiedy ci się nie chce. W trwaniu w postanowieniach istotny jest rytm, a nie rzucanie się od razu na głęboką wodę. Spójrz, bo na pewno masz już wypracowany swój rytm dnia. Jeśli myślisz o wprowadzeniu jakiejś zmiany, no to musisz znaleźć w tej rutynie miejsce na nowe zajęcie. Ale stary rytm ma tę przewagę, że jest już twoim trybem domyślnym, jest nawykiem, który odpala się automatycznie, bez względu na to, jak się czujesz. Nie możesz więc zmienić całej rutyny, bo twoja pewność siebie zgubi cię na pierwszym lepszym zakręcie. Potrzebujesz małego fragmentu rzeczywistości, w której obecnie żyjesz i w które wpasujesz nowe zajęcie. Przecież masz swoje obowiązki, masz szkołę, nie wiem, dzieci, masz pracę, rachunki do opłacenia, czy też spotkania z innymi ludźmi.
Ale między tymi obowiązkami dysponujesz też czasem, który jest teoretycznie zagospodarowany, ale no, umówmy się, on w dużej mierze też jest marnowany. I kiedy ponownie wrócisz do swojego notatnika i rozpiszesz swój typowy dzień, zobaczysz, że ten czas można lepiej rozplanować. Można inaczej wstawać, inaczej chodzić spać, inaczej się przemieszczać, inaczej jeść, inaczej się spotykać, inaczej spędzać wolny czas. Wiele obszarów będziesz mógł zoptymalizować. Kiedy to zrobisz, powstanie miejsce na twoje nowe zajęcie. I nie potrzebujesz na nie 8 godzin. Na początku wystarczy ci godzina dziennie. Godzina nowej, świadomej rzeczywistości, podczas której robisz dokładnie to, co zapisałeś, że powinieneś robić. Na swój pierwszy projekt, na swój pierwszy znaczący projekt, wybierz taki, który rozwiązuje najbardziej palący problem w twoim życiu. Co to dokładnie jest? Nadwaga, nie wiem, brak pieniędzy, stres, praca, której nienawidzisz, brak partnera, brak energii, nie wiem, brak jakiejś umiejętności. Wybierz jeden najważniejszy ból, z jakim zmagasz się w swoim życiu i zacznij od jednego projektu. Przeważnie jest tak, że jeśli go wyeliminujesz, to otworzą się przed tobą nowe możliwości, których nie dostrzegałeś z wcześniejszej perspektywy. Taki przykład. Moja przyjaciółka od wielu lat zmaga się z otyłością. I wiem, że jest to dla niej ogromny problem, ale ma też inne problemy. Brak męża, brak dzieci, o których marzy, zaburzenia zdrowia, brak pewności siebie, praca, której nie do końca lubi. I próbuje większość z tych problemów rozwiązywać jednocześnie. Nieskutecznie. Rozprasza swoją energię we wszystkich kierunkach i w żadnym z nich nie odnosi wyników, na które bez wątpienia zasługuje, bo jest naprawdę wspaniałą osobą, ale niestety nieskuteczną. Jestem w stanie założyć się, że jeśli poświęciłaby całą swoją energię na schudnięcie, czyli na główny problem, to pozostałych problemów w większości także by się pozbyła. A nawet jeśli nie, to zbudowałaby ogromne poczucie sprawczości, że rozwaliła istotny problem w pył. Niestety z obecnej perspektywy nie widzi, jakie możliwości otworzą się przed nią, kiedy rozwiąże swój najbardziej palący problem. I w rozwiązywaniu tego problemu nie chodzi o jakieś powierzchowne, prowizoryczne działania, lecz o fundamentalną zmianę. Jedną, ale fundamentalną. Tylko wtedy jesteś w stanie w długim terminie zbudować nawyk, który z czasem zagregujesz do swojej tożsamości. Trudno jest określić dokładny czas, kiedy tworzy się taki nawyk. Z reguły jest to kilka miesięcy, po których czujemy, że działanie, jak to się mówi, weszło nam w krew i zintegrowaliśmy je na poziomie podstawowym.
Zapamiętaj proszę ten prosty schemat. Działania, nawyki, tożsamość. Wszystko, co robisz cyklicznie, automatycznie, o czym nie musisz pamiętać, integruje cię na poziomie ja. Kiedy masz nawyk bycia punktualnym, mówisz: jestem punktualny. Kiedy masz nawyk regulowania swojego dialogu wewnętrznego, mówisz: jestem spokojny. Kiedy masz nawyk pisania codziennie kilku stron tekstu, mówisz: jestem pisarzem. Bo to nawyki budują naszą tożsamość. A same nawyki są budowane przez powtarzane działania. Tak więc dopiero kiedy stworzysz jakiś fundamentalny nawyk, który stanie się twoją tożsamością, to zwolni się miejsca na budowanie kolejnego. Ustal więc, co jest twoim najbardziej palącym problemem i wyznacz jedną godzinę dziennie, jaką zamierzasz mu poświęcić. Jeśli chcesz schudnąć, poświęć godzinę dziennie na edukację na temat fitnessu, na temat odżywiania i na ćwiczenie. Jeśli chcesz więcej pieniędzy, poświęć godzinę dziennie na edukację na temat pieniędzy i działania z nimi związane. Jeśli chcesz zbudować pewność siebie, czy też zmniejszyć stres, poświęć godzinę dziennie na edukację i działania wokół tych tematów. Na początku może ci się wydać, że jest to tylko godzina i będziesz czuł może niedosyt, będziesz czuł, że to za mało, ponieważ marzy ci się natychmiastowe rozwiązanie problemu. Ale bądź ze sobą szczery. Ta zmiana nie nastąpi szybko i wymaga bardziej wytrwałości niż szybkości. Uczciwie przyznaj, jak możesz oczekiwać, że zaniedbując jakiś obszar przez większość swojego życia, będziesz w stanie to zmienić w ciągu miesiąca. Życie mogą zmieniać pojedyncze wydarzenia, tak jak nagła śmierć, jak choroba, jak bankructwo, jak wybuch wojny, czy niespodziewany spadek na przykład. Jednak modyfikacja naszych przyzwyczajeń potrzebuje czasu, a ten czas wymaga z kolei skupienia na konkretnej aktywności. To działanie nie wydarzy się, jeśli pozostaniesz niewolnikiem taniej stymulacji. Pewnie, że można żyć tak, jak żyje większość ludzi, jak nakazuje system społeczny. No pytanie tylko, czy ty chcesz iść tą drogą. Bo ciekawe jest to, że gdy rozmawia się z ludźmi starszymi, to mówią nie o tym, co zrobili, ale czego nie zrobili, że zabrakło im w życiu odrobiny odwagi. I właśnie takie życiowe refleksje często przychodzą za późno.
Mam nadzieję, że u Ciebie takie przemyślenia pojawią się we właściwym momencie. A może ma to miejsce właśnie teraz. Ten film to trochę taki mój manifest na temat tego, co widzę w dzisiejszym człowieku. Jego ciało wciąż żyje, ale dusza wydaje się podłączona do respiratora. To tyle na dzisiaj. Trzymaj się. Do zobaczenia.